Wiosna dwa tysiące dwadzieścia. Karnawał wiosny, a my znowu w maskach. I musimy chcieć. Z kokonów wychodzą nowe życia. Powtarzają się procesy. Co roku, co pięć. Ta wiosna jest bardziej rozśpiewana ptakami i ciszą. Nie ma tłumów, nie ma krzyków. Nikt nie wie, co będzie latem, latami. I nikt nie wie, czy gorący będzie maj. Tacy podobni jesteśmy do siebie w tych maskach, tylko nieliczni chcą się wyróżnić i głupio chcą korony. A to przecież nie ten karnawał, choć my w maskach. A w nich nie można krzyczeć, więc ta wiosna jest bardziej rozśpiewana ciszą. Obok nas z kokonów wychodzą życia i powtarzają się procesy, a niektórzy przewidują już nawet, jaki będzie czerwiec.